O, Natalka ciemno mówi, że się zrobiło, tak? A wjechaliśmy do Ojcowskiego Parku Narodowego. Tutaj po lewej gdzieś jest zamek Piaskowa Skała.
Ciemno.
Ciemno Natalce.
Tak.
Oj, widzisz, ciemno ci się zrobiło. No to w lesie jesteśmy.
Tak.
I dlatego ciemno. A tutaj jest ten zamek, zobaczcie jaki wysoki. Na takiej skale stoi.
Za 50 metrów skręć.
Tutaj przyjdziemy, będziemy zwiedzać. Na razie jedziemy na kemping. Tu parking jest, można sobie przyjechać. A tutaj już widać po lewej kemping.
Za 300 metrów będzie po lewej stronie.
Już tam jest troszeczkę kamperów, przyczep, namiotów. Oj, bo byśmy przejechali, chyba tu jest wjazd. Wjeżdżamy.
Sami.
Camping Nasza Dolina. Jedziemy teraz i rozglądamy się, którą parcelę wybrać. A miejsc jest sporo. Wybór jest duży. Także parcelę wybraliśmy. Mieliśmy do wyboru tutaj po prawej, tutaj po lewej, przy mostku. A wybraliśmy tam pod koniec, przed tą przyczepą, co widać, pan tam idzie. Po lewej stronie nie będziemy się nawet musieli rozpinać, staniemy całym zestawem, zmieścimy się. Tutaj jest akurat troszeczkę szerzej i widok będzie na wschód. Także tutaj żeśmy wjechali, minęliśmy te węższe parcelki i tutaj jest poszerzenie, gdzie już stanie auto z przyczepą. Także tak to wygląda. Stoimy, mamy numer 27, a tam mamy ten zamek. O, kto to idzie? Wyszłaś? I co, nogi bolą?
Nie.
Nie?
Wyspałaś się, to teraz będziesz miała siłę.
Rowerki przyjechały. Także rozkładamy się. O, tam mamy miejsce na ognisko, na grilla.
O! Po wiaderku.
A, widzisz, co żeśmy zrobili? Tyle było podłożone wiadereczko.
To nie
I już. Po wiadereczku. I nie mamy.
Dobra, jest dobrze.
No teraz spróbuj wyjść.
Teraz wyjdź. Powolutku, bo jest Pięknie.
Udało się. No, to dobrze, bo teraz żeśmy podnieśli i będzie trudniej wychodzić. O, Mati je placuszki. Zobacz, jakie ma dobre.
A nie się.
Z bitą śmietaną? Nie.
Nie, no to już nalała.
Jakiś serek chyba.
No.
A dobre?
No dobra.
Mniam. Jaki ładny trabancik. A tak tutaj wyglądają toalety, prysznice, zmywalnie. Wszystko nowe, wszędzie bardzo czyściutko. Ogólnie kemping bardzo czysty i zadbany. A tak są oznaczone parcele w trawniczku takimi numerkami. Jest sporo też lamp, pewnie w nocy oświetlony fajnie. A trawniczek? Mistrzostwo, wygląda jak dywan. W piłkę można pograć, w siatkówkę i w kosza. Jedziemy tutaj taką trasą widokową. Tutaj pan mieszka. Normalnie domki przy samych tych skałkach. Ciekawe, jakie mają podwórka z tyłu. Pewnie nieduże. A tutaj byłem w sklepie, ale ten jest zamknięty.
Piekarnia tam.
I tutaj mi pani użyczyła z tego sklepiku wiadereczka. Także dziękujemy i pozdrawiamy panią ze sklepu. I po prawej tutaj mamy kemping Nasza Dolina. I tutaj dzisiaj nocujemy. Już żeśmy rozstawili tam, nasza przyczepa już tam została, a my jedziemy teraz pozwiedzać.
Się pasała.
O, tutaj stoimy.